Zostawiam wodę w szafce i idę do toaletu. Zamykam szafkę i idę do toaletu, do choinki. Jak mi ktoś tą wodę podmieni, bo raz się tak zdarzyło, że kurde mi podmienili wodę. Idę do łazienki. Idę, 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 idę. Tam mój głupi kolega. A nie, to jest dziewczyńskie. Dobra. Idę do toaletu.
Wreszcie się doigra za to, co mi zrobił w drugiej klasie. Będzie miał takie bóle brzucha, że do jutra nie stanie z kibla. Nareszcie się doigra ten smarkacz.
Dobra, idę. Umyję jeszcze ręce. Dobra. Idę, <laughs> idę się napić wody, bo trochę dawno nie piłem. Dobra, mam wodę. Yy, coś jest nie, coś jest nie tak. Szybko do toalety.
A, je, je, mamy to, je, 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 udało się, je, je, je.
Eee, pomocy. To to mógł... O, coraz gorzej.
Tu, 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 tu.
To byłeś ty, draniu jeden.
No co ja, przecież ja nic nie zrobiłem. To są...
Dzwonię do rodziców.
Ale to ja nie, ja to no przestań już skarżyć, proszę pani, on skarży na mnie. Bez żadnego powodu.
Czy on na pewno to zrobił, czy nie? On napisz się w komentarzach.